W poniedziałek 8 maja około godziny 11:20 libiąski dyżurny otrzymał zgłoszenie z Centrum Powiadomienia Ratowniczego, że dwie pracownice Ośrodka Pomocy Społecznej nie mogą dostać się do swojej podopiecznej kobiety. Patrol, który przyjechał na miejsce, wszedł do domu, gdzie już na parterze domu zauważyli na stole leżącą broń. Najprawdopodobniej była to replika. Zachowując środki ostrożności, policjanci udali się do pozostałych pomieszczeń na piętrze domu. W jednym z pokoi zauważyli siedzącego na krześle mężczyzny, który w ogóle nie reagował na polecenia mundurowych. W pomieszczeniu tym również znajdowały się inne jednostki broni, również najprawdopodobniej były to repliki, a także nóż, na którym znajdowały się ślady zaschniętej krwi. W pokoju obok na łóżku leżała kobieta, która posiadała ranę głowy. Niestety kobieta już nie żyła. Mężczyzna został zatrzymany i doprowadzony do szpitala, następnie do pomieszczeń dla osób zatrzymanych Chrzanowskiej Komendy. Na miejscu zdarzenia przeprowadzono oględziny, a zwłoki kobiety zabezpieczono do sekcji. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie przez prokuratora mieszkańcowi Libiąża zarzutu zabójstwa. W środę 10 maja sąd przychylił się do wniosku prokuratury i zastosował wobec podejrzanego 42-latka środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Podejrzanemu grozi nawet dożywotnie więzienie. Śledczy wyjaśniają okoliczności całego zdarzenia oraz ustalają motywy działania podejrzanego.